Witam serdecznie na siódmej edycji A B Możliwości Rozwój. Tak jak mówiłem ostatnio, chcieliśmy mieć rekord, mamy rekord obecności, ale szczególnie chciałem podziękować za przybycie w sytuacji, w której mamy i wielu z nas jest myślami gdzie indziej. Mam na myśli walkę z powodzią. Tym bardziej dziękuję tym, którzy przybyli. Mamy, tak jak powiedziałem, rekord, mamy ponad czterystu dwudziestu uczestników, mamy czterdziestu światowych producentów naprawdę z górnej półki, producentów, którzy chce się powrócić do starej formuły. Oni mają tu stoiska. To się bardzo podoba partnerom. Oni bardzo wsz-, aktywnie chodzą, rozmawiają, jest ta interakcja. Odbędzie się tutaj ponad sto pięćdziesiąt spotkań, już teraz jest zarejestrowanych ponad sto pięćdziesiąt spotkań, tak zwanych vendor partner, co myślę jest dużą wartością, e, tej imprezy i to jest wszystko bardzo interaktywne, ale tak jak powiedziałem, te stoiska, te towary, które można fizycznie dotknąć, ci ludzie, którzy są tutaj, naprawdę, e, specjaliści, z którymi można porozmawiać i poczuć, co, co do nas przychodzi, e, czym będziemy handlowali tak naprawdę, jakimi rozwiązaniami, jakimi sprzętami. Oczywiście później jest też część integracyjna. Na dzisiaj mamy też przygotowane, myślę, coś fajnego, także wszyscy będą zadowoleni i mam nadzieję będą wspominali to wydarzenie bardzo pozytywnie, nie tylko ze względu biznesowego, ale też ze względu socjalnego, bym powiedział. Udało nam się osiągnąć rekord, ale myślę, od kolejnych edycji będziemy pracowali bardziej, e, nad jakością, bo ta liczba klientów jest skończona. My też chcemy, żeby ze strony vendorów byli odpowiedni vendorzy, ale też ze strony partnerom, żeby obu stronom dać tą możliwość naprawdę zwiększenia tego wspólnego, e, wspólnego biznesu. Także może nie będę zapowiadał teraz rekordów, ale na pewno popracujemy nad tym, nad efektywnością, nad tym, żeby ci ludzie, szczególnie tutaj dziękuję sponsorom, czterdzieści firm, które nas sponsorowały, czterdzieści procent producentów, żeby one czuły, e, sens wydawania tych pieniędzy. Dziękuję partnerom, którzy w takiej liczbie, w takiej sytuacji powodziowej w Polsce tutaj przybyli, tym, którzy musieli skasować przyjazd tutaj, rozumiemy. Dziękujemy naszemu partnerowi medialnemu, firmie I T Reseller. Myślę, że to wszystko razem po prostu bardzo dobrze gra, także jestem spokojny o kolejne edycje.